Pracująca dla największych polskich przedsiębiorstw i zdobywająca europejskie rynki. W ubiegłym roku PKP Cargo zarobiło niemal 300 milionów złotych przy ponad 5 miliardach złotych przychodów. PKP Cargo to dziś dochodowa firma o solidnych fundamentach.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na Giełdzie Papierów Wartościowych, na tym bardzo wyjątkowym i ważnym debiucie dla nas spółki PKP Cargo. Myślę, że o wyjątkowości tej uroczystości świadczą goście zgromadzeni tu ze mną na podium, ale również bardzo licznie zgromadzeni goście na parkiecie Giełdy Warszawskiej. A są z nami, witam bardzo serdecznie, pana Sławomira Nowaka, ministra transportu, budownictwa i gospodarki morskiej. Witam bardzo serdecznie pana Jakuba Karnowskiego, prezesa zarządu PKP SA. Jest z nami pan Łukasz Boroń, prezes zarządu PKP Cargo. Oraz pan Adam Kurpin, członek zarządu do spraw finansowych PKP Cargo. Wiem, że na sali widzę tu panią prezes KDPW SA, panią Iwonę Srokę, witam serdecznie. Wiem, że jest pan minister, pan Paweł Tamborski, witam serdecznie. Witam jeszcze raz wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Proszę Państwa, myślę, że wszyscy możemy być zadowoleni. Powiało optymizmem, ponad 10 tysięcy transakcji. Proszę Państwa, blisko 20, 18%, ponad 18% wzrostu, ale tak było też w historii. Tak się cieszyły dużym zainteresowaniem wszystkie transakcje prywatyzacyjne. I one odgrywały i odgrywają bardzo ważną rolę w rozwoju polskiego rynku kapitałowego, polskiego, warszawskiego parkietu. To dzięki nim właśnie aktywizowały się wszystkie grupy inwestorów. Zarówno inwestorów indywidualnych, którzy stanowią bardzo ważną grupę na warszawskim parkiecie, jak i również inwestorów instytucjonalnych, czyli krajowych i zagranicznych. To ci są właśnie głównymi dostarczycielami kapitału dla spółek.
Ale to historia. Myślę, że przejdźmy do dzisiejszego debiutu, który jest bardzo udany, który oczywiście mamy nadzieję, że też powieje optymizmem i zachęci kolejnych emitentów do debiutu i również inwestorów do bardziej aktywnego uczestniczenia w transakcjach. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Sławomira Nowaka, ministra finansów. Bardzo proszę.